Kto może skorzystać z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych? Ustawodawca określił krąg osób uprawnionych do korzystania z tego funduszu. Zgodnie z artykułem drugim punkt pięć ustawy o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych uprawnionymi do korzystania z funduszu są pracownicy oraz ich rodziny, byli pracownicy na rencie lub emeryturze oraz ich rodziny oraz inne osoby określone w regulaminie Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych pracodawcy. W przypadku tej ostatniej, trzeciej grupy ustawodawca nie wprowadził żadnych ograniczeń. W przypadku członków rodzin z reguły są to współmałżonkowie, dzieci lub wnuki albo rodzice pozostające we wspólnym gospodarstwie domowym z pracownikiem. Dodatkowe grupy uprawnione do świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych powinny być określone w regulaminie tego funduszu i z reguły są to osoby zatrudnione na podstawie umów cywilnoprawnych u pracodawcy lub osoby zatrudnione na podstawie umowy o pracę tymczasową albo rodziny zmarłych pracowników.